Hejka, moje misie kolorowe. Kolejny czwartek, kolejny challenge. Zostałam nominowana przez Andrejnę Frame Top. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jest to MYFAVORITECHALLENGE, czyli mam się po prostu ubrać w rzeczy ulubione dla mnie. No to lecimy do stajni. Miałam mega zagwozdkę, ponieważ mam cztery ulubione konie, w sumie pięć w stajni, ale stwierdziłam, że wybiorę Coffee Time, ponieważ tamte pozostałe będę wykorzystywać jeszcze do czegoś innego. Nie mam jako tako ulubionego stroju w S S O, ponieważ przy każdym koniu używam innego stroju, innego kompletu. Stwierdziłam, że po prostu na razie konia ubiorę w te ubrania, które najczęściej używałam kiedyś lub nadal używam. Jeżeli chodzi o postać, to stwierdziłam, że ubiorę się po prostu tak, jak się ubieram w prawdziwym życiu najczęściej, czyli ciemne dżinsy, jakaś luźna bluzka, najczęściej bordowa albo szara, czarna, buty typu tenisówki, w których chodzę cały rok. No i pozostawiłam okulary, w których chodzę w S S O najczęściej, bo są to moje ulubione okulary, a poza tym w prawdziwym życiu też noszę okulary, a są to jedyne, które posiadam z normalnymi szkłami, a nie przeciwsłoneczne. Zastanawiałam się, czy zostawić czapkę, bo w S S O cały czas chodzę w czapkach, ale w prawdziwym życiu nie. Jedyne, co pozostało, to wybrać jakąś bluzkę, która będzie pasować do opisu. Powiedzmy, że jest ona bordowa. Jesteśmy gotowi. Tak się oto prezentujemy. Napiszcie proszę, co myślicie. No i na koniec moje nominacje. Proszę się nie wykręcać. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!